Święty Michał Archanioł, potężny wojowniku niebiański, przychodzę przed Tobą z otwartym i ufającym sercem. Proszę o Twoje wstawiennictwo, aby złamać miłosne klątwy, które mnie dotykają, uwalniając mnie z więzów, które uniemożliwiają mojemu sercu pełne kochanie. Twoja miecz świetlisty przecina ciemności i rozprasza wszelkie zło, które może wpływać na moje życie uczuciowe. Książę wojsk niebieskich, Ty, który pokonałeś Lucyfera i jego zbuntowane anioły, pomóż mi przezwyciężyć demony niepewności i strachu, które we mnie żyją. Niech Twoja boska siła wypełni mnie i przypomni mi, że jestem umiłowanym dzieckiem Boga, godnym prawdziwej i błogosławionej miłości. Obroń Kościoła, chroń mnie przed negatywnymi wpływami, które mogą wpływać na moje relacje. Oddal ode mnie wszelką złą energię, wszelkie zaklęcia i wszelkie klątwy, które mogły zostać rzucone przeciwko mojemu szczęściu miłosnemu. Niech Twoja anielska obecność oczyści moje być i moje otoczenie. Strażniku dusz, oświeć moją drogę, abym mógł rozpoznać prawdziwą miłość od przelotnych iluzji. Daj mi mądrość, aby rozpoznać partnera, który mnie ceni i szanuje, kogoś, z kim mogę zbudować związek oparty na wzajemnym zaufaniu i miłości Bożej. Święty Michał Archanioł, Ty, który ważysz duszę na wadze boskiej sprawiedliwości, pomóż mi zrównoważyć moje uczucia i emocje. Uwolnij mnie od skrajności ślepej pasji i emocjonalnej chłodności, pozwalając mi kochać w zdrowy i dojrzały sposób. Niebiański posłańcu, zanieś moje modlitwy przed tron Najwyższego. Wstawiaj się za mną, aby wszystkie rany emocjonalne z przeszłości, które mogą uniemożliwiać mi pełne kochanie i bycie kochanym, zostały uzdrowione. Niech balsam boskiej miłości uzdrowi moje serce. Aniele pokoju, przynieś spokój mojej niespokojnej duszy. Uspokój mój umysł, dręczony wątpliwościami i lękami związanymi z miłością. Niech znajdę wewnętrzny spokój niezbędny do pielęgnowania zdrowych i trwałych związków. Obroń wiernych, wzmocnij moją wiarę, aby nie zniechęcać się wobec miłosnych wyzwań. Daj mi wytrwałość, aby nadal wierzyć w miłość, nawet gdy okoliczności wydają się nieprzychylne. Niech moja ufność w Boga będzie niezachwiana. Wojowniku światła, walcz u mego boku przeciwko siłom ciemności, które próbują osłabić moje poczucie własnej wartości. Oddal ode mnie negatywne myśli i ograniczające przekonania, które sprawiają, że wątpię w swoją wartość i zdolność bycia kochanym. Patronie sprawiedliwości, pomóż mi wybaczyć tym, którzy mogli mnie skrzywdzić w przeszłości. Uwolnij moje serce od urazy i goryczy, abym mógł być otwarty na nowe miłosne doświadczenia, wolny od ciężarów przeszłości. Święty Michał Archanioł, Ty, który prowadzisz duszę do raju, prowadź mnie w kierunku miłości, która mnie wzniesie i zbliży do Boga.
Niech moje związki będą źródłem duchowego wzrostu, a nie oddalania się od dróg Bożych. Tarczo przeciw złu, chroń mnie przed pokusami, które mogą odciągać mnie od prawdziwej i czystej miłości. Daj mi siłę, aby opierać się próżnym uwiedzeniom i iluzorycznym miłościom, które nie przyczyniają się do mojego duchowego i emocjonalnego dobrostanu. Aniele przemiany, pomóż mi zmienić negatywne wzorce w moich relacjach. Niech zerwę z destrukcyjnymi cyklami i przyciągnę do swojego życia ludzi, którzy mnie cenią i szanują jako dziecko Boga. Niosący płonący miecz, przetnij energetyczne więzy, które mogą mnie trzymać w toksycznych związkach lub niespełnionych miłościach. Uwolnij mnie, abym mógł iść naprzód, otwarty na nowe miłosne możliwości zgodne z wolą Bożą. Strażniku raju, otwórz drzwi, aby prawdziwa miłość mogła wejść w moje życie. Niech będę gotów przyjąć i oferować miłość, która odzwierciedla dobroć i miłosierdzie Boga we wszystkich Jego przejawach. Święty Michał Archanioł, Ty, który walczysz z smokiem, daj mi odwagę, aby stawić czoła moim lękom i niepewnościom w miłości. Niech nie paraliżuje mnie strach przed odrzuceniem czy porażką, ale niech idę naprzód, ufając w moc boskiej miłości. Dowódco niebiańskich zastępów, dowódź siłą ochronną wokół mojego serca. Niech będę chroniony przed wszelką negatywnością, zazdrością czy złą intencją, która może wpływać na moje życie miłosne. Niech tylko pozytywne i miłosne energie do mnie docierają. Aniele uzdrowienia, przynieś odnowę zranionym obszarom mojej duszy. Uzdrowić blizny pozostawione przez bolesne doświadczenia miłosne, pozwalając mojemu sercu otworzyć się na nowo, pełne zaufania i nadziei. Posłańcu prawdy, pomóż mi być zawsze szczerym w moich uczuciach i intencjach. Niech wyrażam się z szczerością w moich związkach, budując solidne fundamenty zaufania i wzajemnego szacunku. Obroń uciśnionych, uwolnij mnie od wszelkiej formy ucisku czy manipulacji w moich relacjach. Daj mi rozeznanie, aby rozpoznać i oddalić się od sytuacji nadużycia, zawsze dążąc do zrównoważonych i zdrowych związków. Święty Michał Archanioł, Ty, który jesteś światłem w ciemnościach, oświeć mroczne ścieżki mojego życia miłosnego. Niech widzę wyraźnie prawdziwe możliwości miłości, które się pojawiają, nie dając się zaślepić iluzjami czy fałszywymi obietnicami. Obroń cnoty, wzmocnij we mnie cechy niezbędne do dojrzałej i trwałej miłości. Niech pielęgnuje cierpliwość, zrozumienie, hojność i wybaczenie w moich związkach, odzwierciedlając bezwarunkową miłość Boga. Aniele odnowy, pomóż mi o się w miłości. Niech zostawię za sobą stare nawyki i zachowania, które mi już nie służą, przyjmując nowy sposób kochania, bardziej świadomy i zgodny z moim duchowym wzrostem.
Strażniku boskich tajemnic, objaw mi mądrość niezbędną do budowania trwałej miłości. Niech zrozumiem tajemnicę ludzkiego serca i nauczę się pielęgnować miłość, która rośnie i umacnia się z czasem. Święty Michał Archanioł, Ty, który ważysz duszę, pomóż mi sprawiedliwie ocenić moje własne czyny i uczucia. Abym mógł rozpoznać swoje błędy i pracować nad tym, aby stać się lepszą osobą, bardziej godną miłości, którą pragnę otrzymać i oferować. Wojowniku wiary, wzmocnij moje przekonanie o transformacyjnej mocy miłości. Abym nie tracił nadziei, nawet w obliczu trudności, ufając, że prawdziwa miłość istnieje i że jestem przeznaczony do jej pełnego doświadczenia. Aniele harmonii, przynieś równowagę moim relacjom. Abym nauczył się dawać i otrzymywać miłość w sposób zrównoważony, szanując swoje granice i granice innych, tworząc zdrową i harmonijną dynamikę w moich związkach. Obroń przed ciemnością, oddal ode mnie wszelkie negatywne i autodestrukcyjne myśli związane z miłością. Zastąp strach zaufaniem, niepewność samooceną, pozwalając mi w pełni otworzyć się na błogosławieństwa prawdziwej miłości. Święty Michał Archanioł, Ty, który prowadzisz duszę, prowadź mnie w kierunku miłości, która mnie dopełni i sprawi, że będę się rozwijać. Abym znalazł kogoś, z kim będę mógł dzielić nie tylko radosne chwile, ale także wyzwania życia, wzajemnie umacniając się w wierze. Aniele wyzwolenia, złam wszystkie łańcuchy, które więżą mnie w przeszłości pełnej miłosnych rozczarowań. Uwolnij mnie, abym mógł iść naprzód bez ciężaru negatywnych doświadczeń, otwarty na przyszłość pełną możliwości w miłości. Posłańcu nadziei, odnów we mnie oczekiwanie na prawdziwą i trwałą miłość. Abym nie zadowalał się czymś mniej, niż zasługuję, ale miał cierpliwość i wiarę potrzebną do czekania na miłość, którą Bóg ma dla mnie zarezerwowaną. Strażniku czystości, zachowaj moje serce od szkodliwych wpływów. Abym dążył do miłości, która mnie wzniesie duchowo, zainspiruje do bycia lepszą osobą i zbliży mnie coraz bardziej do Boga i Jego nauk. Święty Michał Archanioł, Ty, który jesteś wzorem lojalności wobec Boga, naucz mnie być lojalnym w moich związkach. Abym pielęgnował wierność, uczciwość i zaangażowanie, budując relacje oparte na wzajemnym zaufaniu i szacunku. Aniele odwagi, natchnij mnie odwagą niezbędną do oddania się miłości. Abym nie bał się okazywać swojej wrażliwości, wyrażać swoich uczuć i głęboko angażować się w relacje z tym, kogo Bóg postawi na mojej drodze. Boski obroń, czuwaj nade mną w mojej miłosnej podróży. Aby każdy mój krok był prowadzony przez Twoje światło, każda decyzja inspirowana Twoją mądrością, a każda akcja motywowana czystą miłością pochodzącą od Boga. Amen.